W dzisiejszym odcinku przed wami losowy Halloweenowy boss challenge. Wszystko polega na tym, że możemy używać tylko i wyłącznie lootu z danego bossa i musimy oczywiście wygrać grę. Czy nam się uda? Oglądajcie do samego końca. A no i właśnie, zostawcie łapy w górę, subskrybujcie kanał i pamiętajcie o kodzie Ewela w sklepie. A więc widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy losowy Halloweenowy boss. I na czym to wszystko polega? Ja już wam mówię, mamy tutaj bossów. Mamy tak, pierwszego bossa, takiego typowego bossa, mamy oczywiście na skosach, to jest raz. Drugiego takiego mini bossa NPC-ta, który ma do sprzedaży bronie i tak dalej. Jest on na jaskini Ubawu. Kolejny jest Willow, czyli ona jest tutaj. Następny Halloweenowy, tutaj taki NPC, który również sprzedaje rzeczy, jest między Tilted Towers a chromowym skrzyżowaniem, a ostatni jest, czekajcie, na skrzydlatej stodole, ale to jest Neo Tilted, więc słuchajcie, ja mam tutaj przygotowane koło fortuny i tym kołem fortuny będziemy losować, na kogo po prostu mamy lecieć i kogo możemy używać, żeby wygrać grę.
Proszę cię tylko, Rafa, o jedną rzecz, żebyś nie wylosował bossa ze straszliwych skosów, bo chyba się wtedy popłaczę. To jest najcięższy boss, jaki kiedykolwiek był w grze.
Spinujemy i zobaczmy, na kogo będziemy musieli polecieć. Ja wam to dam bliżej. Zakrzak, Montwizytor. W sensie nie widać, widzę, nie wiem dlaczego, ale no nieźle.
Żartujesz sobie ze mnie, prawda? Czy nie?
Czyli widzowie, jak możecie zobaczyć, Montwizytor. Mam nadzieję, że tak się on nazywa, więc lecimy dokładnie tutaj.
Moja reakcja na to jest taka, ja już idę spać, bo wiem, że zaraz pójdziemy tam na tej miejscówce spać.
Ja mam taki plan na tą miejscówkę, że po prostu wylecimy sobie na górę, weźmiemy sobie dobre przedmioty, nie będziemy walczyć, rozwalimy bossa i co ciekawe, ten boss daje dwa przedmioty naraz, czyli mamy SMG-ka oraz mamy dynię.
Tak, dynietnica będzie mocna do wysadzania, a SMG do dojeżdżania.
Oczywiście, żeby zobaczyć, co mają inne postacie, oglądajcie film do samego końca, bo prawdopodobnie to pierwsze podejście będzie ciężkie i jeszcze jest tyle ludzi, ile tu jest ludzi!
Tutaj lata masa osób, raz, dwa, trzy, cztery, no tu jest 8 ekip. No może przesadziłem. Dobra, gdzie lecimy, w które miejsce?
Wydaje mi się, że po prostu trzeba polecieć od razu pod spód i zabudować najlepiej. Ja już tu jestem, mam tutaj skrzyneczkę. O kurczę, zabudowuję, tylko go nie przyzwijmy. No mam nadzieję, że będzie dobrze.
Ja na razie mam tutaj dynietnicę, więc zapowiada się całkiem dobrze. Mam dwie dynietnice, chcesz jedną?
No to bossa, trzeba go przywołać i tego bossa rozwalić od razu. Ty, mam gościa tu. Oj, nie mam już.
Oj, już idę do ciebie, idę, idę, spokojnie.
Przyzwałem go jakby co.
Dobra, masz dynietnicę, łap dynietnicę, łap dynietnicę i połowę amunicji. Proszę bardzo, złota.
Dobra, dostał już ode mnie.
Ja biorę SMG, żeby go porobić.
Uważaj, bo on podchodzi.
Damy radę, Rafa, nie ma co się bać, damy z nim radę, musimy dać.
Oj, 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 on ma rakietnicę, uwaga. Tam jest gościu, a ja go nie chcę.
Ale dostałem świetlikiem w czoło.
Wow. Wow, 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 mam bardzo mało. Zginąłem.
Dobra, spokojnie, ja raczej też zginę.
Idzie, idzie, idzie. Musisz zabudować.
Wiem, wiem. Dobra, dobra, właśnie nie mam matca, nie mam matca, nie mam matca, ale dam radę, spokojnie.
Stanął, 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 stanął. Są kolejni, podnieś.
Może boss będzie bił do nich i my w tym czasie się uleczymy. Ja ci dam mgiełkę i porobimy tych gości i bossa naraz.
Tutaj jest bardzo dużo ludzi, tak szczerze. Bardzo dużo ludzi jest tu na dole. I mamy jakichś spocuchów. Dobra, mam tutaj... Dobra, jest wyeliminowany. Zakrzak, bierz dynietnicę, ja uciekam stąd. Czyli wszystkie te przedmioty, które tutaj mamy, musimy je wyrzucić.
Ja też już wszystko wyrzuciłem, mamy tylko dynietnicę.
Czyli zróbmy teraz w ten sposób. Pozbierajmy jeszcze dynietnicę. W sensie ja mam złotą, ty masz jaką?
Ja mam fioletową, więc mamy dwie dobre dynietnice, bardzo dobre.
Tylko właśnie ja tej złotej nie mogę mieć, muszę mieć fioletową, więc znajdźmy jeszcze fioletową dynietnicę. No i wchodźmy na gości. Czy my mamy coś do leczenia? Mamy. Ej, to możemy ich ciachać w sumie.
Możemy próbować, możemy wejść na dach i z dachu coś tam postrzelać. Ej, masz rakietki do mojej dynki, żebym ja miał czym strzelać?
Dokładnie, mam, proszę bardzo. Okej, no to widzowie, wchodzimy po prostu na tych gości.
Dziękuję bardzo.
Jest tu gość glutuje, więc musimy uważać. On tu gdzieś jest bardzo blisko.
Szukam go cały czas. O, jest, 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 tu, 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 w tym czymś. Ja mu daję RPG.
Musimy uważać.
Czemu to nie weszło niby, halo?
Biało, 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 biało.
Dostał z RPG, dostał z RPG, dostał z RPG.
I ale patrz, co oni tu mają fajnego. Dobra, mamy klucz. Ja proponuję przejść na jakiś save jak najszybciej. Ja bym stąd szedł. A wiecie co, żeby oni nie mieli, to ja sobie podniosę to na chwilę i po prostu wyrzucę gdzieś dalej, żeby wiecie, żeby nikt tego nie miał, bo to nam może zniszczyć całą grę później.
Dokładnie, lepiej to schować, bo jak ktoś weźmie tą snajperkę z czepiakami, to nie chcę myśleć, co by się działo.
Ja mam bardzo dużo amunicji, tą snajperkę może tutaj gdzieś ją zakopiemy. Słuchajcie, zakopujemy tą snajperę tutaj. No i co, zbieramy macy i lecimy na jakiś safe po amunicję. Dla Zakrzaka ja mam 300 ammo, teraz będę miał jeszcze więcej, więc naprawdę mocno się zaczyna i wyszliśmy. Bardzo łatwo było wyjść, tak szczerze. Ja zginąłem niby, ale jest wszystko w porządku.
Powiem ci szczerze, że naprawdę nie spodziewałem się, że przeżyjemy, a co do amunicji, mam 13 rakiet do RPG.
A, no to zmienia postać rzeczy. W takim razie zbieramy teraz macy i zbieramy jeszcze leczenie, bo ja na przykład nie mam nic, a tobie mogę psiknąć po tobie, żebyś nie śmierdział.
No patrząc na tego mojego skina, to on raczej się nie był <laughs> zbyt długo, nawet do jakiejś wysypki już dostał takiej. No nie komentuję, nie komentuję, ja się z tym, widzowie, nie utożsamiam, prawda?
Ej, z tego co słyszę, to tutaj są jeszcze jakieś osoby. Ja bym tam wszedł tak po cichutku, po prostu, po cichutku, po cichutku i na przykład bym ich wyeliminował jeszcze, bo tak szczerze nie mamy pojedynczego sejfu, potrzeba nam jeszcze klucz, a oni prawdopodobnie go mają.
Bardzo duża szansa, że go mają, bo my jednak dropiliśmy tylko piwnicę, oni mieli cały domek, a tutaj sejfu nie ma, więc jakiś klucz musi tam leżeć.
Ja zabieram tutaj pewne rzeczy jeszcze. Być może ktoś się będzie tutaj na przykład odradzać.
Moglibyśmy się na przykład schować w sianie i poczekać, aż ktoś, wiecie, będzie odradzał i cyk go dynietnicą, a Rafa SMG-kiem.
To jest bardzo dobry pomysł, ale ja tutaj jeszcze zrobię inaczej. Wezmę tą Wezmę tą skałę i walnę ją do domku.
Ej, to jest 200 IQ, ty grasz w kręgle, <laughs> można powiedzieć.
Ej, gość, gość, gość! I patrz, był, nie? Był gość.
Ta, dobrze, że te w kręgle zagrałeś. Ja mu daję RPG, nie dostał.
Ja wszedłem na chatę.
Skolapsowałem go trochę. Ale on jest spocony, jaki to jest kozak totalny. Uważaj, naprawdę dobry.
Dostał, dostał. Uważaj, uważaj za krzak.
Uważam, uważam, no ja tutaj, wiesz, go będę RPGował ile mogę.
Masz zombiaka. Dostał 14. Ja rzucam nejdy, rzucam tak, żeby spadły na ciebie. Dostał.
Okej, dostał nade'em, brawo!
Leży.
Jakie to były dobre nejdy, człowieku, ty nawet nie wiesz, on był tak dobry, jakbyś sobie wyobraził takiego spoceńca z kreatywnego świata, jak się kręci, to on takie rzeczy robił właśnie tutaj, jak mnie dojeżdżał.
Musimy jeszcze pomyśleć o tym, że jest jeszcze drugi pewnie jego ziomek, tak samo spocony, więc ja bym stamtąd odszedł, tak szczerze. Co ciekawe, ja mam mityczną wersję tej broni, więc Zakrzak SMG-ka mieć nie może, czyli on może mieć tylko i wyłącznie dynietnicę, a jeśli my znajdziemy jeszcze na przykład fioletową dynietnicę, to ja też podniosę, no bo to jest ta sama broń, no nie?
Czyli złoty SMG się nie zaliczy pod mityczny, tak żeby było, wiesz, fajnie.
On niby jest taki sam, ale raczej bym go nie zaliczał. Ej, tak szczerze, wiesz co bym jeszcze zrobił? Poczekałbym, aż kartę tutaj ziomeczki zdejmą, tylko stanąłbym w fajnym miejscu i jeszcze wykorzystał tą skałę z góry tutaj, proszę bardzo. I może ona nam pokaże, gdzie on jest.
Możemy wejść na przykład do tego siana i wiesz, jak ktoś podejdzie, no to go dziabniemy. Ej, no, już idzie, już idzie po kartę właśnie!
Jest!
RPGuje tam, gdzie była karta, od razu, od razu.
30 dostał.
No i gdzie mój RPG zniknął? Ty, wystrzeliłem RPG i on się nie wystrzelił. Co to było? Widzieliście, widzowie?
Bo nie możesz szybko biegać. On jest gdzieś w ścianie, wiesz?
Tak, pytanie tylko w którym miejscu w tym sianie? No ja walnę jakiś losowy RPG, a ucieka nam samochodem.
A czekaj, mamy tutaj kulki, ja bym go jeszcze gonił, bo jak oni się odrodzą, później możemy mieć problem, bo oni są naprawdę dobrzy.
Oni są mega dobrzy.
Używam kulki. Lecę za nim.
Rozwal mu tam brykę. Dawaj, dojeżdżaj gościa.
Dobra, jest tutaj jump pad, Zakrzak.
Już do ciebie idę. On chyba wyleciał na balon, prawda? Tak, on jest na balonie.
Ale jak?
No mówię ci, zaufaj mi, tu będzie za niebieskim, pa, do góry leci. Bo on wysiadł...
A to może nie jest on w takim razie.
Nie no, on chyba wysiadł z tego auta, co? I wziął launchpada, tak to widziałem.
Aha, no to w takim razie lecimy dalej za nim. Tylko gdzie on poleciał?
Wydaje mi się, że wrócił na miejscówkę, z tego co... A może nie wrócił? Dobra, już nie wiem, nie mam pojęcia.
Ej, nie wiadomo gdzie on jest, ale możemy mieć duży problem teraz. Ale to nic, wejdźmy sobie może na ten safe, weźmy amunicję, weźmy leczenie. Ja muszę pozbierać jeszcze macy, no bo tego nie mam faktycznie. Ja ale mam nadzieję, że tutaj nikt nie kampi. O, Zakrzak będzie miał tam jakieś amunicję. I oczywiście wszystkie takie granaty i tak dalej, możemy to wszystko podnosić, bo to nie jest jako tako broń.
Tak, ja rzuciłem beczkę, żebyśmy się trochę przyleczyli.
Ale nie pomyślałem, że mamy safe.
Ja tutaj już chodzę, będę nosił dla ciebie rakiety. Właśnie to jest też dobry pomysł, żebym ja nosił też rakiety dla ciebie. Także też szukam i mam dwa klucze. O! I to jest mega dobra sprawa. Wezmę tutaj kulki i wezmę tutaj takie leczonko. Możesz sobie wziąć jakieś białe leczenie w razie czego. I mam taki pomysł, żeby wylecieć stąd po prostu.
Wezmę, wezmę. Lepiej wylećmy, bo jak ktoś nas tutaj zaskoczy, to będzie przypał.
Gdzie oni się mogą odradzać? Tutaj by się mogli odrodzić, to jest raz. Dwa na miejscówce tam, gdzie byliśmy i to Czekaj, to nie jest, ten bus nie jest czerwony? Nie. Gdzie mogliby jeszcze się odrodzić? Dobra, ja proponuję ich odpuścić i poszukać jeszcze kogoś innego teraz. Możemy gdzieś tam w stronę grotto.
A tak, biegają na naszej miejscówce. Ta, na znaczniku go mam.
Okej, panie Zakrzak, bo ty kogoś tu widziałeś z tego co... O, dobra, jest gościu tu. Ty dawaj ich i nie wiem, czy to nie są czasami te chłopy. Możemy go przytrzymać. On nie wydaje się, ten ziomek, zły i on jest jeden na tą chwilę.
To jakiś bambik, ja mu lecę na plecy i go RPGuję. Dostał z RPG jak coś.
Nice. Ja się wybijam do góry i biję go z góry, żeby on nie wiedział, co się dzieje. Tylko tak szczerze ci powiem, to nie jest jakieś dobre, tak... Czy on zginął?
Nie, jeszcze nie zginął, jeszcze nie zginął, dawaj go, ja go tutaj zabudowuję.
Ej, ile można mieć życia? Ja go już wyeliminowałem, tylko wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że ten SMG nie jest wcale taki dobry, tak szczerze.
Nie jest? Tak mówisz?
Tak nie do końca, ja nie wiem, coś tutaj mi śmierdziało, tak szczerze.
Taki średni byś powiedział, taki średni, przeciętny.
No taki przeciętny, ale mam bardzo dużo amunicji. Mamy gości, musimy na nich uważać. Proponuję rzucić kulkę. Aha. <laughs>
A jakbyś mi rzucił przed twarz, to by był dym.
Musimy uciekać, musimy uciekać. Wow.
Dobra, impulsuj nas. No, ja poleciałem do lewej strony, proponuję wejść na balon, chyba najlepiej.
Dobra, ej, ile on miał, a tego wszystkiego. Ja cię kręcę.
Co miał ciekawego? Amunicję? Macy? Tak? Miał coś tam, czy jak?
Tak, miał. Oni tam są dalej. W sensie maców dużo. Uważaj, bo oni mają snajpę chyba.
Ja im tam walnę RPGa.
Ja im tam...
Jak wleci, to będzie beka. 3, 2, 1, ej, wleci, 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 wleci! Myślałem, że wleci, nie wleciał.
Ach, szkoda, ale no jest bardzo dobrze, tak szczerze.
Przeszedł za to drzewo.
Okej, oni mają AWP za krzak chyba. Ej, ciężko. No musimy ich trzymać. Ja wchodzę na Oj, <laughs> nie wchodzę jednak, bo to nie tu. Wchodzę na balon do góry.
Ups. Mam wejść z tobą? Chyba tak, no bo co ja będę tu robił sam?
Tak, wejdź i będziemy ich tam. Aha, bo ty masz tylko RPG, więc no nie jest to zbytnio mocny przedmiot.
Zbytnio proste, tak. No chyba, że trafię ich w powietrzu RPG, to by było mocne.
Ej, ale może jakby zejść na dół i ich trzymać z niższego punktu.
No też możemy coś popróbować oczywiście, czemu nie?
Oni wchodzą, wchodzą, wchodzą nam.
Ta, biegnie tu, jest, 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 podchodzi, podchodzi.
Dostał dużo. Takie 50, nie wiem ile.
No ten drugi coś kombinuje, tak pod nami troszeczkę, jakby się mi wydawało.
A, on przechodzi, przechodzi.
40 dostał razem.
Ładnie, bardzo ładnie, super.
Dawaj, mamy kulkę, wlećmy w niego, chodź.
Ja mam swoją, dobra, to rzuć, rzuć, rzuć po prostu.
Rzucam. Oni tu są.
Ja mu daję od razu RPG do boksa i hyc! No, rozwal tą ścianę, ja wrzucam RPG. O, to że wrzuciłem RPG.
Musimy uważać, bo możemy mieć zaraz przypał. Kolejni, kolejni, kolejni. Uciekaj za krzak, do sejfu, do sejfu.
Uciekaj kulkami, uciekaj kulkami. Dobra, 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 dobra.
Do sejfu. Tu się uleczymy i mamy, wiesz.
Uciekam, uciekam, panie Rafa! Ile siły w nogach, że tak to powiem. Udało mi się chyba. Ta, uda mi się, uda mi się, jestem, jestem.
Bardzo dobrze. No to co, ulecz. Masz, czekaj, czekaj, czekaj. O, weźmy, zróbmy tak, będziemy mieli więcej.
Podwójnie. Ej, 13 osób do końca w takiej strefie.
I tak.
Jaki młyn.
No bardzo dużo. W ogóle dobrze by było zabrać jeszcze jakieś rzeczy. Ja biorę apteczki. Ej, a da się od niego kupić jeszcze lifta?
Oby się dało. Ja mogę, kupuję, co? Czy jeszcze czekamy?
Tak, kup, lećmy stąd. Spadajmy.
Padamy, zawijamy, bo to, co tam się dzieje, to głowa mała. Tam się chyba z 3 teamy były, tak z tego, co słyszałem.
Ja proponuję tą wieżę. Tą wieżę, bo ona będzie ciężka do zniszczenia.
Dawaj. Mało mam maców, 200 jak coś tylko. 160.
Od lewej strony mamy go, od prawej strony, przepraszam, mamy gości. I goście też tutaj pod nami. 10 dostał i mają chyba RPG-a.
Gdzie?
Puść RPG tu. Tu w tą ścianę, tu w tą ścianę.
Puszczam, puszczam.
Aj.
Puszczam jeszcze jeden.
Dostał?
Nie, nie, nie. Puszczam kolejnego. Teraz dostanie. Dostał, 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 dostał 120, 114.
No to... Ej, oni nie... Oni coś tak dziwnie przechodzą.
Trochę ta. Ja mogę polecieć na kulce i mu dać bombę. Dobra, widzę, że ty też lecisz. Patrz to! 3, 2, 1, pyk! Aj!
Bardzo biało ma.
O, ja też dostałem, ale to nic, ja się uleczę spokojnie, ja się mam dobrze.
Dobra, oni przeszli, ale skubańcy, no mieli farta tutaj.
Ważne, że ich obyliśmy, już przynajmniej do nas nie podejdą, wiecie, o co chodzi.
Ej, a ile masz rakiet jeszcze?
3 rakiety. Jest okej, jest okej.
No to chodź.
No.
Chodź do mnie, ja ci dam. Tutaj masz kolejne.
A, bo ty tutaj masz tajne zapasy rakiet, no to bardzo mi się to podoba. Mamy 7.
Ja bym ich tak szczerze dalej, tylko musimy uważać. Dawaj tutaj, rozwal to. Ja już cię uleczę.
Już może... Ulecz się, ja cię tutaj ten teges. Ej, no, możemy tą ścianę rozwalić razem. Ja wiesz, ja puszczę RPG, ty zaspamisz. Tylko mów którą.
No tam, o właśnie.
Nie dostali.
Ach.
Teraz tą dawaj, tą boczną.
Okej.
A, myślałem.
Tutaj, tu tą dolną.
Nie dostał? Jakim cudem? Przecież wleciało. Tą?
A, uwaga, bo glut.
Zmagmowali nas, zmagmowali nas. Ej, to jest najbardziej OP przedmiot na świecie. Ej, leży, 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 leży. Powaliłem.
Brawo. Jestem u niego na chacie.
Dobra, bądź u niego na chacie i wypierz mu gacie, 115.
Dobrze.
Ty, gość tu na hakie zleciał na nasze stare budowle. Uważaj plecy. Mogę rzucić nam kulkę.
Uwaga na... Chodź za mną, chodź.
Mam 40 maców, Rafa, jak coś. Nie wiem, czy coś z tych gości podniosłeś.
Ja mam dużo.
Ups.
Trzymaj.
Dziękuję bardzo. Kulkę rzucić, czy nie?
Nie, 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 może na razie nie.
Ogólnie biją wszędzie, zauważ, co?
No to w takim razie zapraszam za mną teraz za krzak. O, zapraszam za mną. Wyskoczmy.
Ja mu walnę RPGa w tego boksa, żeby przestał nas spamić, bo przecież spamuje, spamuje, no nie ma co do roboty, tylko spamuje.
Nie wstyd ci gościu. O, jaki on jest spocony.
To może być duo tego, co na początku wysadziłeś. Ja mogę to skolapsować, albo weź to dziabnij kolapsa.
Tak, kolapsuj.
Lecisz, chłopie, jak tam, chłopie, umiesz latać?
On jest jeden, musimy pamiętać. Niech nam pomoże tamten ziomek jeszcze. Spam go cały czas, ja mam rakiety, 12 rakiet, proszę bardzo.
Dobra, to weź zapas. Ej, to jest totalny kozak, on jest bardzo mocny. Mogę wylecieć impulsem i mu dać RPGa.
Dobra, no to dawaj.
Razem z tobą? Razem z tobą.
Ta.
Poszło! Dostał, dostał, dostał 120 z RPG, no i gościu, uspokój się. Ja go biję cały czas tutaj, a ty go spamuj od dołu.
Kolejny jeszcze.
O, ale mi dał ten kolejny, no czemu on za mnie ten? Czemu on we mnie bije?
A gdzie ten drugi?
Ten drugi jest na wieży na N.
O Jezu, o Jezu, ole fart.
Robię wszystko, żebyśmy przeżyli. Ile masz matców?
300. A, ja mam apteczkę, łap.
Oj, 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 ja mam 170. O, dziękuję bardzo, dobra, nice. Ej, ale nam się widzowie z podsłuchy trafiły na ostatnich ludzi. No to jest masakra jakaś, czy wy to widzicie?
Weź podwal tą górę po prostu.
Właśnie próbuję. Podwalam mu górę. Powinien spaść, ale nie spadł do końca.
Biało, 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 biało ma. Weź mu walnij rakietę, rakietę.
Nice, kolapsa mu daję, kolapsa mu daję. Drugi mnie powalił, przyszedł tutaj obok. Dasz radę, dasz radę, możesz ze mnie RP... Albo dobra, już chyba trudno z tym RPG-iem, co?
Wyrzuć, wyrzuć go.
No wzięło mi automatycznie. Jesteś 1 na 1.
Dobrze! Tak jest. Także widzowie, to by było na tyle, a ja was zapraszam na ten film, który wam się tutaj wyświetla. Także klikajcie i na razie.